Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Ja właśnie robię nam z Niko śniadanie. Na zdrowie, kochanie, na zdrowie. Tutaj na patelni robi mi się już omlet. Będę robić dwie sztuki i on jest tylko doprawiony solą i pieprzem. Natomiast tutaj mam przygotowane pieczarki, żółtą paprykę, czarne oliwki. To jest ilość na jedną porcję, potem dokroję jeszcze na drugą porcję i tu mam yy, tortillę.
Thought you'd be the one for me. Won't you tell me how you feel?
Już się mogę z Wami przywitać. My z Niko po śniadaniu przygotowaliśmy się do wyjścia. Będziemy zaraz szli na spacer. Niko już sobie tutaj chodzi ze swoją kurtką. Gdzie masz swoją kurtkę? Na podłodze, tak? Ciągniesz ją za sobą. Niko już chce się koniecznie ubierać, więc ja tylko przyszłam na chwilę Wam powiedzieć, że idziemy na spacer, tak? Chcesz zobaczyć tutaj? No mama musi się ubrać w sweterek, tak? Co byś chciał? Przyszłam tylko powiedzieć, że wybieramy się na spacer i przy okazji mam nadzieję, że nie zmokniemy, bo dzisiaj jest taka dziwna pogoda, że są okropne, paskudne, takie ciemne chmury, no ale wychodzi, jak widzicie, dosyć ostre słońce co jakiś czas, więc mam nadzieję, że nie zacznie padać. Idziemy jeszcze przy okazji do D M-u, bo skończyło mi się kilka rzeczy i muszę zrobić dosłownie drobne zakupy, kilka rzeczy, natomiast dosyć potrzebne, więc, więc musimy tam zajść i po prostu wrócimy później do domu i się do Was odezwę. Nie będę zabierać aparatu ze sobą, bo teraz, no wiecie, środki ostrożności w sklepach są bardzo duże. U nas w Rajne od poniedziałku już w galerii pootwierali jakieś sklepy, chyba T K Maxx i coś tam jeszcze, chyba MediaMarkt. W każdym razie już powoli się otwieramy. Mam wrażenie, że nieco bardziej niż w Polsce, co no, mnie napawa nadzieją, chociaż z tego, co widziałam w telewizji, to niestety, ale im się właśnie od jakoś początku maja zaczęło więcej miejsc otwierać, tym znowu zachorowania są w Niemczech większe, więc no cóż. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie dzisiaj nie o wirusie. Wczoraj był bardzo fajny dzień. Niko, Niko, <laughs> ja z-, ostatnio bez przerwy mylę. Do Aleksa mówię Niko, do Niko mówię Aleks. Aleks miał wczoraj urodziny i piekłam, em, dla niego jego ulubione ciasto cytrynowe i pokazywałam Wam na Instagramie. I że ja jutro mam urodziny, to są takie, wiecie, dla nas trzy dni świętowania. Tym razem niestety sami w domu.
To stwierdziłam, że będę robić najprawdopodobniej jutro, zobaczę jak mi to wyjdzie, będę robić, moi drodzy, wegański sernik, czyli tofucznik. Mam super przepis, wydaje się być po prostu ekstremalnie prosty, więc też idę kupić właśnie kilka składników, bo chyba mi dwa składniki brakują właśnie do tego przepisu. A jeżeli się okaże, że te ciasto ze wczoraj, bo została nam połowa, dzisiaj nie zjemy wszystkiego i zostanie na jutro, to po prostu przy okazji następnego vloga, o teraz się znowu zrobiło ciemno, przy okazji następnego vloga pokażę Wam właśnie ten przepis. Ja go sama jeszcze nie próbowałam, ale z tego co czytałam jest bardzo prosty, więc mam nadzieję, że mi wyjdzie i będę mogła Wam powiedzieć, tak, zróbcie ten przepis, bo jest pyszny. Dobra, że Niko już chodzi z tą kurteczką zniecierpliwiony, ja się też ubieram. Mam już swetr przygotowany. Powiem Wam, że ten swetr, który kupiłam na Zalando, to jest wełna i alpaka. On mi się tak świetnie sprawdza, bo on jest po prostu mm, taki, że jak jest zimno, to on świetnie grzeje, natomiast jak jest ciepło, to ja się w nim nie pocę. On jest taki jakby termoaktywny, pięknie właśnie ciało w nim oddycha. I to jest marka Selected Femme, coś takiego. No nie wiem, czy będziecie widzieć, czekajcie. Jak Wam to <laughs> pokazać? Nie umiem, tak. To jest marka właśnie z Zalando i bardzo Wam polecam właśnie wełniane swetry. Jeżeli nie jesteście weganami, to to jest naprawdę świetna sprawa, bo jest e, naprawdę bardzo w nich ciepło, ale też przy okazji ciało się właśnie nie poci. Pokażę Wam, kochani, szybki haul z siaty. Jak będę trochę ciągnąć nosem, to wybaczcie, ale coś właśnie tak, nie wiem, trochę mnie, mam wrażenie, przewiało, mimo że byliśmy bardzo ciepło ubrani, to jednak powiem Wam, że chmury są paskudne, na dodatek bardzo wieje, ale słyszałam, że w Polsce też tak jest. Czekajcie, zamknę drzwi, żeby Niko nam nie hałasował, w sensie Niko będzie z nami, ale żeby Aleksowi nie hałasował, bo Aleks oczywiście śpi po pracy. Więc tak, nie zrobiłam jakichś bardzo wielkich zakupów, dosłownie tylko te rzeczy, które mi się skończyły. No i co, pokażę Wam, co tu jest, może Was coś zainteresuje. Byłam w dwóch D M-ach, niestety ten dział z żywnością ma bardzo duże braki, bardzo dużo rzeczy jest wykupionych. Na szczęście się udało, kupiłam dwa opakowania takiego cornflakes, po, po prostu e, płatki kukurydziane. Ja czasami robię Niko na kolację, a one mają dosłownie dwa składniki, więc super. Więc w zapasie będziemy mieć. Wzięłam dwa opakowania. Niko się bawi <laughs> zamkniętą musztardą. Wyciągnął z zapasów naszych. Dalej, mm, o, paragonem. Co byś chciał, Niko? Mm, co mnie klepiesz po udzie? Mama pokaże zakupy i zaraz będziemy coś fajnego robić. E, dalej wzięłam dwa mydła. Jakieś naturalne mydło Carpe Diem z grejpfrutem i limetką. Zobaczymy, już się Niko mi tu dobiera. Ostatnio miałam dwa beznadziejne mydła, jedno z Lidla, jedno Balea, też z D M-u i niestety mam znowu problemy z dłońmi jeszcze większe niż miałam wcześniej, więc chyba mi znowu mydło nie służy. I stwierdziłam, że nie chcę już cały czas kupować tych Alverde, bo potem pokazuję Wam w po prostu projekcie Denko jedno i to samo, więc stwierdziłam, że wypróbuję coś innego. Więc to jest jedna marka, a tutaj wzięłam markę Natur Schön, to jest marka D M-owska. To jest też naturalne mydło cytrynowe do rąk.
sto gramów, zobaczymy jak to się nam sprawdzi, więc dwa mydła. Potem wzięłam dwie puszki mleka kokosowego, bo będę potrzebować do tego mojego tofurnika, do tego mojego ciasta. To ma też bardzo fajny skład. Kiedyś kupowałam z Lidla, co prawda bardzo rzadko, ale jednak. I raz przeczytałam właśnie tak z ciekawości skład i tam było tyle emulgatorów, jakichś dziwnych substancji, które mi nic nie mówiły, że stwierdziłam, że po prostu będę szukać czegoś innego i znalazłam właśnie um, takie mleko po prostu w D M-ie. Czemu patrzę na składy? Ze względu przede wszystkim na Niko, żeby mu nie podawać, wiecie, jakichś rzeczy nie wiadomo jak dziwnych. Dwie kostki tofu też do mojego, do mojego ciasta, to jest wersja naturalna. I tutaj mam jeszcze zapas, to wyczaiłam dzisiaj pierwszy raz, nie wiem, czy to jest nowość, natomiast ja mam taką szczotkę do mycia garnków, jeżeli coś myję już ręcznie, bo mi się nie mieści na przykład do zmywarki, albo nie mam potrzeby jej wstawiać, to myję taką właśnie szczotką. Ona ma, ona ma taką długą rączkę, więc nie moczę sobie przy okazji nawet rąk. I zauważyłam, że zamiast kupować całą szczotkę, można kupić same te główki. I taki zestaw mnie kosztował niecałe euro pięćdziesiąt, więc będę próbować. To na tyle. A powiem Wam, pokazywałam Wam na Instagramie, ale nie pokazywałam Wam we vlogu, że oczywiście mm, szyba pobrudzona przez Niko, więc wybaczcie. Natomiast udało mi się w Lidlu za darmo dostać pelargonie. Tak, Niko. I powiem Wam, że udało mi się je no, doprowadzić do fajnego stanu, bo one tragicznie wyglądały. Natomiast teraz powiem Wam, że nawet, nawet mam wrażenie, że zaczynają coraz ładniej rosnąć, więc mam nadzieję, że u nas przeżyją. Muszę je dzisiaj podlać, bo jeszcze tego nie zrobiłam. No i zobaczymy, czy zakwitną. <laughs> Niko. <laughs> Co ty tam robisz? Jakiś czas temu pokazywałam Wam na moim Instagramie, że przyszła do mnie paczka od Pixi. I w niedługim okresie czasu, chyba w przeciągu miesiąca, czy nawet niecałego, już nie pamiętam jak to było, ale przyszła kolejna paczka i ja się z tą pierwszą wstrzymywałam, żeby zrobić Wam rozdanie, no ze względu na e, sytuację. Natomiast teraz, że już wiecie, wszystko powoli wraca do normy, będę mogła, myślę, bez problemu Wam te paczki wysłać, więc dzisiaj mam dla Was takie podwójne rozdanie, dwie paczki właśnie Pixi. Zacznijmy, Niko mi tu oczywiście towarzyszy i musi mi tu zabierać teraz wszystko. Tylko proszę się nie bawić moimi kosmetykami, żebyś czegoś nie zepsuł. Zacznijmy od paczki, która do mnie przyszła jako pierwsza. Ona była e, właśnie na Instagramie, pokazywałam Wam ją na Insta Stories, więc warto mnie tam śledzić, bo dużo rzeczy możecie po prostu zobaczyć wcześniej. I to jest paczka, w której mamy e, tonik, ten ich słynny glow tonic. Niko, proszę Cię, nie zabieraj, weź sobie lusterko. Nie chcesz lusterka. Jemu jeszcze czasami, wiecie, ciężko dogodzić. Coś czuję, że zaraz coś Psuję. Proszę, buteleczkę. Chcesz buteleczkę? Proszę bardzo. Więc tutaj mamy właśnie glow tonic w wersji takiej bardzo dużej, pięćset mililitrów. I niby te dwie są do sprezentowania, bo tutaj są, wiecie, takie karteczki, gdzie, gdzie możecie napisać od kogo, dla kogo jest to prezent. Więc to są te travel friendly um, wersje, ale jeżeli macie ochotę, jeżeli Wam ten tonik odpowiada, to możecie sobie oczywiście te, um, te wersje dwie zostawić. Więc to jest jedna paczka, która do mnie przyszła. I druga właśnie, którą Wam pokazywałam na zdjęciu, to jest paczka z nową serią Retinol i Jaśmin. Ja Wam pokażę tak tą ulotkę, która była dołączona do paczki. Ja się dzielę z Wami od jakiegoś czasu każdą paczką z Pixi. Ja ich kosmetyków nie używam, więc cieszę się, że mogę Wam po prostu te paczki oddać, że Wy zrobicie z tymi e, kosmetykami użytek. I mam nadzieję, że tym razem nikt się nie obrazi, że ja sobie z jednej właśnie z tej paczki z retinolem i jaśminem zostawię kosmetyczkę, bo wszystko było zapakowane w taką właśnie mm, kosmetyczkę i nie ukrywam, że ona mi się przyda. Więc mam nadzieję właśnie, że tutaj żadna z Was się nie obrazi, że robię rozdanie i nie rozdaję Wam wszystkiego. Yy, Więc do zgarnięcia będą kosmetyki. Jest ich tu całkiem sporo, mamy sześć produktów i mamy tak, do oczyszczania twarzy retinol i jaśmin. Później mamy reto-, retinolowy tonik. Oczywiście też z jaśminem, już nie będę powtarzać, w tej małej znowu pojemności. Tak, Niko. Następnie mamy dwa olejki. Jeden do stosowania na dzień, drugi na noc, więc dwa olejki właśnie mm, do twarzy. I następnie jeszcze jest lotion i krem do, no, krem pod, pod oczy. Nigdy chyba mm, z Pixi nie było kremu pod oczy, przynajmniej ja sobie nie przypominam. Więc tutaj właśnie dla mnie to jest nowość, dwadzieścia pięć mililitrów, natomiast to jest ten lotion do twarzy, to jest pięćdziesiąt, więc sześć produktów właśnie do zgarnięcia to jest ta druga paczka, no bez kosmetyczki, ale no mam nadzieję, że mnie tutaj, wiecie, zrozumiecie. Postaram się Wam je wszystkie pokazać. I Wasze zadanie będzie takie, żeby zostawić komentarz właśnie pod tym filmem, jeżeli chcecie wygrać e, tą paczkę. Po pierwsze napiszcie, którą tą paczkę wolicie, która Wam się bardziej podoba i którą by chciałybyście wygrać. I poza tym zostawcie jedno, zaraz do tego przejdę, dlaczego tak mówię jedno, ale zostawcie jedno pytanie, jakieś ciekawe do Q and A. Dziękuję, Niko. Ja wybiorę po prostu, chodź do mnie, bo ty tak coś czuję, zaraz coś narobisz, a może tak będzie lepiej, co? Zostawcie jedno ciekawe pytanie do Q and A, na które będę mogła odpowiedzieć w filmie, bo już dawno właśnie tego typu filmu nie było. A dlaczego mówię tak jedno? Z tego względu, że po pierwsze Są osoby, które piszą pięć pytań, dziesięć pytań albo zostawiają takie pytania, że mam wybrać Pepsi czy cola, lato czy zima, wiecie o co chodzi i na przykład takich pytań jest dwadzieścia albo trzydzieści. Mnie jest ciężko potem w Q and A na takie pytania od-, y, odpowiedzieć, więc to po pierwsze, a po drugie to jest konkurs, więc skoro proszę o jedno pytanie, to fajnie by było, gdyby każdy zostawił jedno pytanie, żeby potem się nie okazało, że ktoś napisał jedno, inna osoba napisała trzy i wygrała i potem, wiecie, okaże się, że ja jestem niesprawiedliwa, bo po prostu ktoś zostawił trzy pytania i akurat jedno z tych trzech, wiecie, mnie najbardziej urzekło. No nie o to chodzi. Chcemy, żeby było sprawiedliwie, więc mam nadzieję, że tutaj mnie zrozumiecie i że rzeczywiście napiszecie jedno pytanie, bo naprawdę niektóre dziewczyny, ja wiem, że wy, mm, jakby, że wam zależy, żeby wygrać i że też się chcecie czegoś na mój temat dowiedzieć, ale naprawdę jak ktoś pisze kilka, kilkanaście pytań, to mi jest naprawdę ciężko na to odpowiedzieć, więc mam nadzieję, że tutaj się w tej kwestii zrozumiemy. Oczywiście cały regulamin macie w opisie pod filmem. Oglądamy właśnie z Aleksem Netflixa i przypomniało mi się, że ostatnio oglądałam bardzo fajny dokument, o którym wam chciałam wspomnieć. Mm. Nie jestem jakoś wielką fanką Lady Gagi. No, są takie piosenki od niej, które lubię, są takie, które, wiecie, no nie za bardzo mi się podobają. W każdym razie, ym, że oglądałam dokument, ym, przypadkowo całkiem na niego trafiłam właśnie na Netflixie o Taylor Swift. Potem w proponowanych mi wyskoczył właśnie dokument o Lady Gadze. On się nazywa Gaga Five Foot Two, no nie? Alex, das heißt so, no? No, <laughs> chyba, chyba tak, podlinkuję wam ten dokument w opisie pod filmem.
Ja chyba tak.
W każdym razie powiem wam, że nawet jeżeli właśnie tak jak ja, nie jesteście jakimiś tam, wiecie, fanami Lady Gagi, myślę, że warto ten dokument zobaczyć z tego względu, że to jest niesamowita historia mm, o tym, o nie, właśnie niesamowitej pracowitości mimo różnych przeszkód, przede wszystkim zdrowia. Jak to jest um, nie poddawać się, kiedy naprawdę w życiu dzieje się źle. Przepiękna historia też rodzinna, właśnie niesamowita miłość, um, niesamowity kontakt z rodziną i myślę, że tam jest bardzo dużo fajnych właśnie wartości pokazanych w tym filmie. Gesundheit, na zdrowie. Więc ja wam ten dokument naprawdę bardzo, bardzo polecam. Nie jestem jakąś właśnie fanką tego typu właśnie programów, filmów, natomiast mówię, natknęłam się zupełnie przypadkiem, a bardzo mi się ten film właśnie podobał. Jeśli chodzi o Taylor Swift, on się chyba nazywał Miss Americana, coś takiego, to też był w porządku. Yy, może nawet bardziej powiedziałabym, że lubię Taylor Swift, natomiast też nie jestem jakąś wielką fanką. W każdym razie on też miał dużo takich właśnie wartości, na które zwracał uwagę. Tam jeśli chodzi o Taylor Swift, to był temat, tak, Niko na autku i oczywiście bałagan w tle, który zrobił przed chwilą.
Tam było więcej takich tematów poruszonych o molestowaniu seksualnym, o prawach kobiet, jak właśnie Taylor stara się o to walczyć, jaka jest nierówność między kobietami i mężczyznami. Tam chodziło głównie o ten konflikt, być może, że słyszeliście, z Kanye Westem, no ale nieważne, więc ten film też był fajny, natomiast Gagę Wam serdecznie polecam właśnie. Mm, mo- można zobaczyć, że tak naprawdę można mieć wszystko, można mieć karierę, można mieć pieniądze, a można nie mieć w życiu takich podstawowych właśnie rzeczy typu e, jakaś bliska relacja z drugim człowiekiem. Bardzo fajne słowa mi utkwiły w pamięci właśnie z tego filmu o Taylor Swift, że ona powiedziała, że była w takim momencie swojej kariery, gdzie po prostu, mm, jakby to powiedzieć, miała za przyjaciół, za przyjaciela swoją mamę, natomiast tak naprawdę nie miała do, nikogo innego, do kogo by mogła zadzwonić. I to powiem Wam szczerze, tak mi otwiera oczy, że to są ludzie tacy sami jak my i mm, niekiedy my, będąc takimi szaraczkami, mamy zdecydowanie bardziej szczęśliwe życie niż właśnie gwiazdy. Więc jeżeli właśnie macie ochotę posłuchać o takich, moim zdaniem, bardzo fajnych zawartościach, to te, ta, te dwa... Nie umiem się wygadać, to te dwa filmy Wam polecam, a szczególnie właśnie Gagę Five Foot Two. No, więc zostawię Wam link oczywiście pod filmem. Będę się już na dzisiaj w tym vlogu z Wami żegnać. Zaczęłam już go montować. <laughs> Niko jest za lekcją kolacji i się śmieje do mnie. Um, zaczęłam już montować i przepraszam Was za takie nagłe cięcia, które mogliście słyszeć w tym vlogu, bo ja dzisiaj miałam po prostu taką modę do rozgadywania się, bardzo dużą i po prostu, żeby Was nie zanudzić, trochę tam materiału musiałam obciąć. Nie pamiętam, kiedy ostatni był vlog, ale trochę nie vlogowałam, więc znowu odwykłam i po prostu buzia mi się dzisiaj nie zamykała, więc za te wszystkie takie dziwne cięcia wybaczcie. Mam nadzieję, że mimo wszystko fajnie spędziliście czas z nami. Aleksa nie było widać, ale też był z boku od popołudnia. Teraz zresztą siedzą, jedzą kolację chłopcy, więc ja się żegnam. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuki do góry. No i oczywiście mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Nie wiem, czy to będzie jakiś kosmetyczny, czy jakiś inny, bo wiem, że chciałybyście, o, chciałyście dziewczyny film o paznokciach i powiem Wam, że nie jestem w stanie Wam nagrać filmu takiego od dechy do dechy, jak robię moje paznokcie, z tego względu, że nagrywanie takiego filmu to jest kwestia no co najmniej dwóch, trzech godzin, czasami nawet więcej. Przy Niko to na pewno więcej. Ja pamiętam, jak jeszcze Niko na świecie nie było, a nagrywałam filmy paznokciowe, to po prostu to trwało kilka godzin i sam montaż potem kolejne kilka godzin trwa.
jak nie kilkanaście, więc tego się robi naprawdę bardzo długi czas, którego ja teraz nie jestem w stanie po prostu nigdzie wygospodarować, więc pomyślałam sobie, że może jak będę następnym razem robić paznokcie, to po prostu jakoś we vlogu Wam mniej więcej opiszę, pokażę krok po kroku, jak robię, nie będzie to osobny filmik, no bo po prostu nie jestem w stanie nagrać czegoś takiego. Dobra, nie przedłużam, kończę. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa.